COVID rzeczywiście miał wpływ na, sytua- na stan emocjonalny uczniów, natomiast bardziej wpływa na uczennice, czyli kobiety, niż na chłopców. To nam wyszło z badań. No i, i, i rzeczywiście ten wpływ tych emocji i obniżonej samooceny ma duże przełożenie na funkcjonowanie w szkole i działanie uczniów, czyli podejmowanie decyzji, wyjście do przodu, podejmowanie gdzieś tam decyzji związanych ze ścieżką kariery.